Cześć wszystkim, z tej strony Gnimsh, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o komediach romantycznych. Przygotowałem dla was pięć, które są godne polecenia, moje ulubione, które nie mają dram, nie mają stresu, są bardzo wesołe, mają masę gagów, więc na pewno się uśmiejecie. Doskonałe do obejrzenia z dziewczyną, żoną, samemu, żeby się dobrze bawić. No i co? Zaczynamy! Na miejscu piątym mamy Gamers od studia Pine Jam, które zrobiło Gleipnir w tamtym sezonie. Fajna seria, krótka, dwunastoodcinkowa, która opowiada historię Amano Keity, Keita Amano, który jest zwykłym takim kolesiem, chodzi do szkoły, nie ma za bardzo znajomych, nie z wyboru i spędza czas samemu. Naszym Keitą zainteresuje się Tendo Karen, blondynka najlepsza w szkole, w sensie taka jakby pierwsza dziewczyna, z którą każdy chce chodzić, śliczna, inteligentna i gra w gry. I gra, gra w gry bardzo dobrze. Więc Karen podejdzie do naszego Keity i powie: hej, chciałabym, żebyś dołączył do klubu graczy, który tu mamy. I ci gracze są dość profesjonalni, mają profesjonalnych kolesi od C S G O, profesjonalnych ludzi od bijatyk i będzie próbowała go wciągnąć. Problem polega na tym, że przede wszystkim Keita jest casualem. Nie umie, za-, znaczy gra w dużo, dużo w gry, ale gra tak po prostu sobie pyka tam, nie? Klika sobie w, w tę grę. A Karen jest bardziej profesjonalna i chciałaby grać na hardzie, gra w trudniejsze gry i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj to jest jakby pewien dysonans. Drugi dysonans taki, że Karen mimo wszystko jest jakby hot commodity, jest taką dziewczyną, z którą każdy chce chodzić, a Keita widzi siebie jako kogoś gorszego, więc ma wrażenie, że ten związek się nigdy nie uda ze względu na ten dysbalans. Dochodzi do tego druga para, Agury i Tasuku, którzy też mają podobny dysbalans, jeśli chodzi o, o ich związek, więc mamy takie dwie pary, które zaczynają ze sobą chodzić. A, tak jak mówię, mało odcinków, a więc szybko ta seria się skończy, a mnie przede wszystkim zainteresowały te gry. Humor był fajny, śmieszny, a ogólnie mimiki twarzy. Bardzo fajna seria do polecenia. A to, co jest też ciekawe, to uczy nas, że jeśli chcemy mieć partnera, który dobrze wygląda, dba o siebie, to faktycznie trzeba też samemu troszkę o siebie zadbać, a żeby ten wygląd poprawić i miłość przezwycięży wiele rzeczy, ale zapachu ciała, który nie używa dezodorantu, nie przezwycięży. <laughs> Więc polecam, fajna seria. Na czwartym miejscu Wotaku ni Koi wa Muzukashii albo Miłość jest trudna dla otaku od A jeden Pictures, które zrobiło Kaguya, Anohane, Your Lie in April, czyli dużo różnych serii, więc tutaj studia nie ma co reklamować. Ta seria jest bardziej e, nie tyle dla dorosłych, ona jest o dorosłych, bo poprzednia seria była w szkole, a ta seria jest już dla ludziach pracujących. Momose Narumi jest naszą główną postacią, która jest otaku. Nie ma się, nie ma tutaj co ukrywać. Dziewczyna jeździ na konwenty, rysuje mangi, sprzedaje swoje dojinshi, które są yaoi, więc jakby to życie otaku funkcjonuje, ale chodzi też do pracy. Jest w swojej pracy. Fakt, że jest otaku, to jest jej najbardziej ukrywany sekret. Nie chcę, żeby się nikt dowiedział, no bo to kultura otaku w Japonii to też czasami nie wypada, czasami manga to, to obciach, więc jakby nie chcę, żeby ludzie o tym wiedzieli. Wie o tym Hirotaka, jej dobry przyjaciel, czy znajomy bardziej, którego znała też wcześniej, przed tą pracą, pracują razem i spotyka się z nim po pracy bardzo często, żeby pogadać właśnie o mandze, o jej problemach, o jej związkach.
No i co? Hirotaka w którymś momencie podczas spotkania w pracy niestety palnął a, i spytał się: hej, będziesz na konwencie w weekend? A w tej rozmowie były jeszcze dwie inne osoby, które z nimi pracują. Była Hanako i Taro. No i mamy problem, ale czy naprawdę? No więc tak na problemu nie ma, ponieważ okazuje się, że i Hanako, i Taro to też są otaku, którzy są w związku już od dłuższego czasu. Więc mamy bardzo fajną sytuację, w której mamy dwie pary, ponieważ um, nasza Narumi się bardzo szybko z Hirotaką też schodzi już, już w pierwszym odcinku, więc mamy dwie pary otaku, które będą pracowały ze sobą, więc roz, będą rozmawiać w pracy, plus też będą jeździć razem na konwenty. Hanako, zielonowłosa, na przykład lubi się przebierać za mężczyzn, jej facet dużo czyta mang e, takich moe, więc ogólnie bardzo ciekawe osoby, ciekawe postaci, które będą tak żyły sobie, jest dużo ciekawych gagów, ale taka spokojniejsza seria, nie? Bardziej właśnie dorosłe relacje, jak to, jak to zrobić, żeby ukryć przed nimi, że się mangę kupuje, jak zrobić, żeby obejrzeć anime, ale żeby się wyspać do pracy. Fajnie zrobiona, polecam. Dodatkowo jest jeszcze jeden odcinek, który opisuje historię, w jaki sposób się Hanako z Taro poznali, jak byli w szkole, który też uzupełnia troszkę serię. Fajna seria do obejrzenia. Na trzecim miejscu Kaguya-sama wa Kokurasetai, Kaguya Love is War, czyli Kaguya Miłość to Wojna od A jeden Pictures, o której mówiliśmy przed chwilą. Kaguya Shinomiya i Miyuki Shirogane to są osoby, które należą do najpotężniejszej organizacji na świecie. Silniejszej niż NATO, silniejszej niż NASA, niż Illuminati. Ta organizacja to samorząd studencki, który w anime jest, ma pełną moc. Jeżeli tam należysz, to, to jesteś prawie że Bogiem. Więc e, należą do niego a bardzo potężne, inteligentne osoby, które są bardzo dumne i nie chcą się przyznać do błędu i na pewno nie chcą okazać słabości. Plus i Kaguya, i nasz Miyuki są w sobie zakochani, ale nie będą w stanie wyznać tej miłości, ponieważ to jest dokładnie ta słabość, o której mówiłem <laughs> i nie są w stanie tego zrobić. Więc to, co chcą zrobić, to chcą skłonić drugą osobę, żeby wyznała miłość jako pierwsza. Miłość to wojna. A seria jest prześmieszna, fantastyczna, jest podzielona na odcinki epizodyczne, jakby całość idzie w miarę do przodu fabularnie, ale każdy odcinek jest prawie że oddzielny. Bardzo fajne postaci poboczne, między innymi Chika, która należy do klubu gier, prześmieszna dziewczynka, która wchodzi, rozprasza wszystko albo <laughs> powoduje niesamowite, śmieszne sytuacje i gagi, a którą może widzieliście też w endingu, gdzie tańczy, choreografia bardzo znana, więc polecam Kaguję bardzo silnie. Tylko uwaga, drugi sezon już jest niestety trochę stresujący, więc jakby pierwszy sezon jest bezpieczny, nie powinno was nic zestresować, jest po prostu fajny, zabawny. Drugi sezon już ma kilka stresujących sytuacji, które prowadzą jakby do pewnych rozwiązań, więc możecie go nie oglądać, chyba że naprawdę wam się seria spodoba i nie macie problemu, to też polecam, bo jest na przykład voice actor, który podkłada głos Dio z JoJo. To taki mały plusik. I tak, zdecydowanie warto obejrzeć.
I na drugim miejscu Ore Monogatari od studia Madhouse, odpowiedzialnego za Hunter x Hunter, One Punch Man, Hajime no Ippo, czyli jedne z najlepszych shonenów, nasz główny bohater Takeo Goda, prawdziwy mężczyzna, silny, wielki, odważny. Jeżeli by to było My Hero Academia, to mógłby być głównym bohaterem, mógłby być All Mightem, jest, jest naprawdę, wiecie, jest odpowiedzialny, wielki, ale to jest komedia romantyczna. To nie jest shonen, to nie jest shonen, moi drodzy. I Takeo znalazł się w, teoretycznie nie w tym anime, w którym powinien. Zakochany w Rinko Yamato, dziewczynce, która jest prześliczna, trzy razy od niego mniejsza, drobna. No i co? Dobre wieści dla Takeo są takie, że Rinko zakochana jest również w nim. Czyli mamy tutaj w dwie strony miłość, to jest ekstra. Aczkolwiek problem jest taki, że i Rinko, i Takeo są bardzo, bardzo nieśmiali, więc ciężko im przejść do drugiej bazy, którą jest trzymanie się za ręce, nie mówiąc już w ogóle o pocałunku. Ale przynajmniej to miłość sobie w miarę wyznali, więc prześmieszna seria, gdzie trz-, jakby trzecią postacią bardzo ważną jest Makoto, który jest najlepszym przyjacielem naszego Takeo, który będzie też powodował e, wiele nieporozumień, śmiesznych gagów i, i tak sobie razem żyją i to wszystko się kręci. A dzisiaj się dowiedziałem, że też jest live action w oparciu o, o tą historię, który wygląda też fantastycznie i polecam wam naprawdę bardzo ciepło. Oglądałem go razem z żoną, dużo odcinków w miarę, bo chyba dwadzieścia cztery plus, um, i śmialiśmy się po kilka razy na każdym odcinku, więc uważajcie tylko, żeby nie uszkodzić sobie ust, bo od śmiechu, <laughs> bo może was trochę szczęka boleć. Seria jest przezabawna. I na pierwszym miejscu mamy Gekkan Shoujo Nozaki-kun, czyli mistrz romansu Nozaki od studia Doga Kobo, które zrobiło New Game i zrobiło Jak ciężkie są twoje hantle, czyli studio, które się bardziej skupia na komediach, trochę romantycznych. Seria prześmieszna. Więc e, większość serii romantycznych, komedii romantycznych jakby prowadzi do tego momentu, gdzie bohaterowie spotykają się przy zachodzie słońca, z tyłu szkoły i wyznają sobie miłość, gdzie w końcu albo mężczyzna, albo, albo kobieta zbiera sobie tą odwagę, żeby móc skonfrontować drugą postać i po dwudziestu czterech odcinkach powiedzieć kocham cię, gdzie druga osoba mówi też kocham cię i tutaj jest the end, anime się kończy. Nozaki-kun się od tego zaczyna, moi drodzy. Chiyo Sakura konfrontuje Nozakiego w pierwszym odcinku w klasie i mówi mu, nie mówi mu bezpośrednio kocham cię, <laughs> trochę jej nie wyszło, aczkolwiek wyznaje mu swoje uczucia, że chciałaby z nim spędzić jakby czas. Na co Nozaki-kun się bardzo ucieszył i daje jej autograf i mówi nie ma problemu, jesteś zatrudniona. I teraz co się wydarzyło? Okazuje się, że Nozaki-kun jest mangaką i rysuje mangi do takiego miesięcznika z mangami shoujo z romans, romansu dla kobiet.
A Sakura o tym nie wiedziała, więc to też ją zaskoczyło. <laughs> Wzięła autograf, no i w sumie dała się zatrudnić. Chyba że tak naprawdę jej nie płaci, ale udało jej się jakby ogarnąć tę sytuację, zwłaszcza że też należy do klubu artystycznego, więc dziewczyna potrafi rysować. I tak się zaczyna nasza przygoda. W mieszkaniu u Nozakiego będą razem pracować nad jego mangami i dzięki temu Sakura trochę się do niego zbliży, pozna go lepiej, plus też pozna bardzo dużo je-, jego asystentów, którzy są ciekawymi postaciami z tej szkoły. Jakby pozna bardzo dużo osób. I historia jest przezabawna w związku z tym, że używa bardzo silnie poważnego hu-, poważnego humoru. Nozaki jest bardzo poważną osobą, która mimo że jest mistrzem romansu, jeśli chodzi o mangę, to w życiu codziennym o romansie nie wie nic i nie, nie wyłapuje tych sygnałów, w ogóle nie, nie docierają do niego zupełnie, więc będzie masa, masa przezabawnych gagów i naprawdę musicie obejrzeć. Niestety jest tylko pierwszy sezon anime, drugiego sezonu pewnie nie będzie, jeśli będzie kiedyś, to się bardzo ucieszę. Możecie złapać mangę, która w Polsce też wychodzi, więc naprawdę bardzo polecam. I tak wygląda moja piątka, moi drodzy. Dodatkowo jeszcze bonusowo dopowiem wam Toradorę i Oregairu, które nie znalazły się na tej liście tylko dlatego, że są okruchami życia, jest kilka stresujących momentów, kilka takich momentów do rozważenia, więc nie uwzględniłem ich. Dajcie znać, jaka jest wasza piątka ulubiona i czy jest jakiś tytuł, który kompletnie przegapiłem i powinien się na sto procent znaleźć na tej liście. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w przyszłym odcinku.